Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cupheada i... I coś... Dźwięk jest. O, dobra. Jest obraz, dobra. To, no to lecimy. Yy, tą wyspę to jest ten save, dobra. Więc został nam ten okropny kwiatek i Run and Gun, bo tutaj Hildeberg zrobiliśmy. Tutaj zrobiliśmy tego niebieskiego. Tutaj zrobiliśmy, tutaj tam jest ten, tutaj zrobiliśmy na całkiem dobrą mocno i tutaj zrobiliśmy. Więc wszystko chyba jest zrobione. Oprócz tego Run and Guna. No i tego kwiatka, czyli w sumie ostatniego bossa na tej wyspie. Ale pierwszy Run and Gun, bo już go od paru odcinków mam zrobić, a nadal nie zrobiłem. Więc teraz na to najwyższy czas. Cholera, oberwałem. Nie wiem, czy to, to w ogóle ma sens, kiedy ja oberwałem tutaj. Dobra, wiem, jak to zrobić mniej więcej. Albo nie wiem, jak to z-, dobra. O, wpadłem w niego. No i mam jedno H P, więc to się już raczej nie opłaca. To się już raczej nie opłaca, skoro ja mam tylko jedno H P. Oj, oj. Prawie mnie to zabiło. Dobra. Niszczymy ich. Spoko. No prawie mnie zabił. Ej, no co jest? Dobra. I tak miałem jedno życie, więc... No tak niezbyt. Oj, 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 oj. No właśnie, co to ma być? Co to ma być? Czemu mi to za... Yy, ta, to nie zawrotówka. Samo namierzające pociski mi nie namierzają same. Yy, psuło się coś czy jak? Oj, to teraz źle totalnie. Dobra.
Dobra. Lecimy. trzy H P. Eee, tutaj sobie stańmy. Żeby niektóre pociski tych na górze nie wykrywało. Dobra. Ostatni. Dobra. Ajajaj. Uff, błagam. Chodź tu, no. To genialnie. Błagam, tylko mnie nie zepchnij. Dobrze, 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 dobrze. No halo, co to ma być w ogóle? No. Kurde. Zrobiłem, ale kurde, straciłem to jedno H P, nie wiem, niepotrzebnie w sumie. No dobra, wiemy, że słaba ocena, tak. C plus, no strasznie słabo, no dobra. Czyli został w sumie tylko ten kwiatek. Ten najgorszy kwiatek. W ogóle mam cztery te monetki, te można spylić tutaj. E, można je... Zawrotówka może, lubówka. E, bomba dymna na pewno fajna. Dobra, bomba dymna, super jest. Ładowanka. Nie wiem, nie wiem na, jak pole-, na czym polega ładowanka. Jeszcze jej nigdy nie używałem. Więc no. No to teraz kwiatek, no. Nie wiem, czy ja go przejdę teraz. O, pamiętam, że on był strasznie trudny. O nie, jak ja pociski wziąłem. Strasznie złe pociski wziąłem.
Aj, spadłem. No co to ma być? Aj, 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 no właśnie. Nie, no zo... Ja nie wiem, jakie pociski na niego w sumie wziąć. Hmm. A gdyby też nie wszystkie mam, co nie? No więc... Co, co się stało? Myślę, że takie coś. Nie mam drugiego tego. A bombę dymną sobie jeszcze wezmę. Tak, dobrze. Teraz jest git. W sumie tu sobie stanę. Ty, bo ja nie wszystkie pociski przez niego przylatują w sumie. Teraz. Znaczy, wszystkie pociski... Co? To, co powiedziałem, nie miało w sumie sensu. Dobra. Dobra. Aj, stanąłem na to. Mam jedno H P już. A nawet nie doszedłem do fazy trzeciej. No cóż, tak bywa czasami. O. Nie, naprawdę. Hmm. Słabo. Nie wiem w sumie... O. Jak on tak robi, to przez niego nie przelatują. To znaczy, że oberwał.
Here's a real high-class bout. You're up.
W sumie na początku mogę z tego do niego naparzać. Dobrze. Dobrze, dobrze. No.
A great slam and then some. Here goes.
No dobra. Słabo.
Oj, no nie, nie zauważyłem tego. Dobra, w sumie nie będę resetował przy każdym. No, ale co to ma być? W ogóle. Mhm.
This match will get red hot. And begin!
Ach. No i tu już mam jedno H P. Ach. No właśnie mówię, trudne troszkę.
It's on!
No spróbujmy tak na, na daleko troszkę. Dobra. Dobra. Mm, no i już jedno H P mamy. O. Dobra. Ajajaj. Ach.
Here's a real high-class bout. And begin!
Dobra, źle się ustawiłem.
A brawl is surely brewing. And begin!
Ale muszę go przejść, żeby mieć dostęp do tych łatwiejszych bossów, typu Jean czy coś takiego. Jest jeden z, tru- z trudniejszych bossów według mnie. I clown. Clown też jest trudny, strasznie. Właśnie ja mam tego, tego.
A brawl is surely brewing.
Mm, bombę dymną mam. To się w sumie tutaj mało może przydawać. Mało być przydatne. O, no co? Poza ekranem mnie walnęło. Totalnie nie fair i oburzające. <laughs> O! Mm, hmm, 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 hmm. Hmm. Coś sprawdzić chcę. Nie, mam jeden krążek. Za jeden krążek nic nie kupię. Dobra, no ja tego chyba dzisiaj nie zrobię, bo nie jestem zbytnio w formie, no. Nie wiem, spróbuję jeszcze parę razy.
This match will get red hot. And begin!
Oj, no poza ekranem znowu mnie walnęło. Jak coś tak się baguje dziwnie, to mnie to tak irytuje i później nie wiem, co robić i znowu mam jedno H P. Aj.
This match will get red hot.
Słabo.
It's on!
Oj nie, ja się troszkę odsunę, bo mnie może walnąć. Mmm, latający pasztet. Nie, ja, ja już nie wiem, co robię.
Hmm. Zastanawiam się trochę. Zastanawiam się, bo ta monetka będzie za niego. Zastanawiam się. Nie wiem. Myślę i myślę i się zastanawiam. Ja dzisiaj nie jestem zbytnio w formie. Tego przeszedłem, ale to tam na farcie. Hmm. O, to może nie dzisiaj. Może, może w następnym odcinku przejdę tego kwiatka. A później to już będzie łatwiej tutaj. No tutaj nie da się jakoś zbagować. Nie to, że coś. Pewnie i tak bym tego nie zrobił, żeby sobie save'a przypadkiem nie zepsuć. Ale tak przejść na tą drugą wyspę to by było w sumie śmiesznie. Oj. Dobra, naprawiło się. Dobra, ja się z wami żegnam, bo już... Bo na pewno nie dzisiaj tego, te, na pewno dzisiaj tego nie zrobię, więc ja się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym odcinku z Cupheada. Elo.